Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Royal Football i zapraszam na dzisiejszy odcinek, gdzie omówimy sobie oczywiście totsy. Zaczynamy sobie naturalnie od ikony dzisiaj. Jeden z trzech oczywiście. O, mamy Z K W, toty, przyszłe gwiazdy i urodzinowe i patrzymy. Crespo, Nedved i Miro Klose. No zabierzemy sobie no Niemca, chyba ma najwyższą ocenę. Ma power shoty, ma główki. Niemiec jest warty no niecałe sto koła, można powiedzieć. No i jak to wygląda? pięć sztuczek, ma power shoty, główki. No dobra, wyślemy sobie go do klubu i przechodzimy teraz do paczuszek. I nie ma na start Totsa, jest yy, Bernardo Silva na podwójnym z Rodrim, manchesterowski walkout. Oczywiście to jest takie podsumowanie już totsów. E, mamy dalej licznik tutaj oczywiście. W międzyczasie też jakieś totsy potrafiałem, więc ich jest trochę więcej. Ale mamy już paczkę z totsem. To jest Hegerberg, jak się nie mylę. Tak, Hegerberg dziewięćdziesiąt trzy, czyli dwudziesty piąty totsik. Omówimy sobie wszystkie totsy tutaj, jakie trafiłem. Odcinek jest mega spóźniony, bo po prostu nie miałem czasu go jakoś zrobić. Nie miałem czasu jakoś też do tego przysiąść. No a teraz znalazła się chwila i no po prostu coś tutaj skleiłem. E, mamy oczywiście już event Euro w grze, gdzie są fajne karty do trafienia. Też może jakiś odcinek uda się nagrać. A my mamy tutaj już dwudziestego szóstego Totsa oczywiście z A Z Alkmaar. Mamy dwa piki, jeden z trzech. W pierwszym, no dobra, zabierzemy sobie Goretzkę. A w drugim, co będzie w drugim? Totsik może nie, no dobra, jest Thibaut Courtois, solidna ocena. Na jakieś fajne S B C może będzie. No i dobra, gwarantowana paczka Team of the Season to jest dwudziesty siódmy Tots. No i co mamy? To jest chyba Gregor Kobel, tak. B V B, czyli Gregor Kobel dwudziestym siódmym Totsem. dziewięćdziesiąt cztery, solidna ocena. Szwajcara. No i co, no zostaje jeszcze jakaś tam jedna paczka, chyba też z gwarancją Totsa. Tak jest. No i dobra, no dwudziesty ósmy Totsik na liczniku, zaraz. Ojeju, S P O.
No to nie jest nic dobrego. Szymodix. Jakoś tak. Nie będziemy łamać sobie języka. Mamy kolejne piki i drugą ikonę już w tym odcinku. Mamy Modricia z pierwszego. Więc fajny foder. Oczywiście foder zbieramy cały czas na jakieś S B C fajne. Jest Hemp, jest też stąd. Weźmiemy sobie Koreańczyka, bo wyższy overall. I trzeci pik to no Tchouaméniego zabierzemy sobie. No i mamy oczywiście pika. Jeden z trzech, ten sam Z K W Toty, przyszłe gwiazdy i urodzinowa i mamy. No mamy Linekera, Smith i Larsona. To nie jest nic dobrego, więc zabierzemy sobie Smith, bo no tak po prostu ma dwa playstyle, dziewięćdziesiąt jeden. Nie jest też za dużo warta, więc przechodzimy do paczek, gdzie mamy kolejnego Totsa, Anglia P O, Trent Alexander-Arnold, a z nim przyjdzie do nas jakiś fajny totsik. Może, o, La Liga to jest Patrick Hujavro, dziewięćdziesiąt cztery, Szopa ma, ma blok i ma jeszcze te szybkie podania, dziewięćdziesiąt cztery driblingu, osiemdziesiąt osiem obrony, dwadzieścia dziewięć toców już na liczniku. Też jakoś za dużo nie otwierałem teraz tych paczek, no bo no nie chciało się jakoś grindować mi podczas tych toców, bo drop jest naprawdę mega słaby, w sumie był już. No, ale mamy wysoko ocenionego totsa, mamy pik jeden z czterech, osiemdziesiąt pięć plus za postęp w karnecie sezonie, jak zwał, tak zwało, i mamy z niego Rodriego. I za trzydziesty poziom mamy paczkę cztery razy osiemdziesiąt siedem plus. Ta paczuszka bardziej się opłaca według mnie, bo mamy cztery gwarantowane walkouty, a z siedem razy osiemdziesiąt pięć no to coś możecie dostać, ale nie musicie. Otwieramy, musi być tots, jest tots. Hiszpania, S P D, znowu Rodri, znów Rodri na podwójnym, a z Rodrim przyjdzie do nas Salma. Ta Salma była warta podczas toców La Ligi dwa i pół miliona monet, to jest trzydziesty tots trafiony. Aktualna cena no to jest około siedmiuset ka. Już jest ponad dwa tygodnie po evencie, więc no spadła ostro. Ma power shoty, ma rapida, ma pewne przyjęcie. No zagościł mnie w składzie na pewno.
dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, więc będzie śmigała. cztery na pięć. Jest lewonożna, warto o tym pamiętać. No i tego Rodrigo trzeba przypalić na coś. Więc widzimy się za chwilę. Przypalony na paczkę z Totsem Rodri. Zamienimy na Weaver. Super, ależ zamiana. Weaver dziewięćdziesiąt jeden. Nie jest to nic dobrego. No ale no, zawsze to jakiś foder. Mamy tu parę paczuszek, mamy pięć razy siedemdziesiąt pięć na pierwszy ogień i co my tu mamy? Nie mamy karty tots, więc skip. Muniain. Mm, mamy trzydzieści jeden totsów już, trochę powpadało ich już. No i teraz same mocne paczki już takie zostały. Zaczynamy dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. A z dwa razy osiemdziesiąt pięć plus mamy Totsa. Niemiec, S P D, Kimmich. Kimmich przyprawi swojego kolegę Musiale i będziemy w domu. Chociaż w sumie nie, bo mam Palmera. Ale no, no w sumie taki Musiala nie pogardziłbym. Znowu Sugawara. trzydziesty drugi tots, więc w sumie spoko, bo to jest też darmowy foder. No i co my tu mamy? pięć razy osiemdziesiąt cztery plus nie będzie raczej. No. Co my tu mamy? Argentyna, Jesień, Messi, nie, to jest Dybala. Na podwójnym Dybala z Rubenem Diaszem. Fajnie. Solidny foder, jeszcze Barella. Trzy walkouty. To się może podobać. No i co? Przechodzimy teraz do dziesięć chyba, nie, do cztery razy osiemdziesiąt cztery plus. Zaczniemy sobie bez Totsa. Polska napastniczka. Wolfsburg Ewa Pajor na podwójnym z Karimem Benzemą. Znów solidny foder wpada do klubu. No a jeszcze w nowym sezonie. Teraz możemy sobie chwilę pogadać też o nim, bo w nowym sezonie no to jest chyba jeden z lepszych sezonów, które E A wypuściło w tym roku. Można to tak ująć, bo mamy do zdobycia za darmo Puszkasza z Euro, który może jeszcze być zupgrade'owany pod względem statystyk, i Krosa. No i no jeszcze w następnym odcinku sobie też o tym powiemy, no a w tym no to już koniec. Widzimy się w następnym odcinku, bo podsumujemy sobie pewnego zawodnika, który wczoraj dokładnie wszedł w S B C, także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w filmach. Elo.